Siemano, siemano esportowe świry.
Nie tylko kuchnia, nie tylko sport i nie tylko podróże. Będziemy mieli krew na rękach. Dlaczego? Od tych padów, którymi będziemy grali w gry.
Myszki pionowe.
Myszki tylko pionowe. Żeby nie było łokcia tenisisty i nie było łokcia...
Let's go, boys!
Let's go, girls!
Jesteśmy na evencie Graj o Tron, zorganizowanym przez Komputronik Gaming i Nvidia. Jest z nami gościu, którego musiałem dzisiaj pokonać.
No my jesteśmy w podobnym wieku i właśnie, czy takie osoby mogą zacząć swoją przygodę z TeamFightTactics?
No z TeamFightTactics na pewno, na pewno. Dlaczego, dlaczego by nie? W ogóle z każdym, z każdą grą. Wiek nie stanowi problemu. Moi widzowie, przez ponad trzy lata prowadzę kanał na Twitchu, e, to są nawet sześćdziesięcioletni prokurator, prawnik, policjant.
Postawiłem na tego ogiera trzysta euro i jeżeli wygram, no to nie będę musiał do końca roku już pracować.
trzydzieści trzy miliony.
Miliony ludzi gra miesięcznie w TeamFightTactics, to są oficjalne dane podane przez Riot. Spoiler alert, spoiler alert, strategzy, karciarze i nie tylko mobowcy będziemy łączyli siły.
Jesteśmy tutaj już prawie siedem godzin, patrzę na monitor, kibicuję Lordowi, jestem całym sercem za nim.
Kibicujcie nam, przegramy wszystko.
sześć godzin streamuję, pięć sześć to różnie jest dziennie, w tych samych porach pomiędzy ósmą, dziewiątą do piętnastej, czternastej. I to są oczywiście, oczywiście są takie ramy, jedna godzina w lewo, jedna godzina w prawo i pomiędzy dziewiętnastą a dwudziestą czwartą. Zawsze regularnie, godzina druga w nocy, ja muszę iść spać, lulu, budzę się po sześciu godzinach, jak stary, dobry dziadek.
Ja nie chcę nic mówić, ale ja w przyszłym roku na podobnych eventach gamingowych no będę po prostu wymiatał, gdyż będę zawodowym graczem. Na razie póki co delektuję się pogodą, delektuję się słońcem, delektuję się weekendem, ale za rok te palce, te obłe dłonie będą już grały, po prostu one będą zrośnięte tak jak słuchawka zrośnięta jest z uchem.
Często mnie pytają o właśnie agra, jak sobie radzić, nie wiem, z bólem pleców, jaki fotel gamingowy najlepszy, co tam, co tam. To też mój fizjoterapeuta, ja sam też sobie polecałem i, i poz-, pozdrawiam z tego miejsca każdą osobę, która w tej kwestii myśli, bo mówię takie powiedzenie, w zdrowym nerdzie zdro-, zdrowy duch. <laughs> E, I w tym zdrowym nerdzie wstawajcie od komputera. Co pół godziny, co godzinę wstańcie się, po prostu rozciągnijcie, poruszajcie nadgarstkami, pokręćcie głową.
Jeżeli ktoś dzisiaj tutaj miał farta, to póki co jestem ja. Być może będzie to czwarte miejsce. Jest z nami ojciec chrzestny Hearthstone'a, czyli M K R R.
Dzień dobry, witam się, ma elo. Strzałeczka, trzy, dwa, jeden.
Człowiek, który gra całe życie w karty. Ja spędziłem godzinę oglądając jego streamy, jego filmy.
Teraz pytanie osobiste, bo ja jeżdżę Skodą Fabią. Czym jeździsz? Chevroletem Camaro. Dziękuję, dobranoc.
Jaki to jest silnik?
trzy przecinek sześć litra, trzysta czterdzieści koni.
No to przy moich siedemdziesięciu pięciu koniach <laughs> jest to całkiem niezła, nie, niezła fura.
Pomyślałem sobie, dobra, to kupię sobie to kupę. No i myślałem o tym B M W. I miałem kupować to B M W, ale nagle zobaczyłem tego Chevroleta i w życiu nie pomyślałbym, że chcę Chevroleta, ale jak zobaczyłem Camaro, jak, to, jak ten samochód wygląda i tak mi się spodobał, że w końcu zdecydowaliśmy się z moją narzeczoną na zakup Camaro, a nie jakiejś tam B M ki czy jakieś innego Audi albo czegoś. Odczucia z tej jazdy, to jak ten samochód się prowadzi, jak on wygląda, jak się jeździ, jest, są po prostu nie, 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 nieziemskie.
Płynie. Jeżeli zobaczę bordowe Camaro, a ty zobaczysz srebrną Fabię, to dajmy sobie silnikami głos i na każdych światłach się łapiemy.
Więc tak, kochani, czwarte miejsce to znaczy, że odbierzemy nagrodę. Za chwileczkę idziemy odebrać nagrodę.
Młody, zadowolony gracz otrzyma za chwilę nagrodę.
Będzie to koszulka.
Uuu, Lord. O, S K, to akurat twój rozmiar.
S K, akurat S K.
Zobaczcie, jak to wygląda. Cała grupa gra sobie na Nintendo Switch. Ja jestem ojcem, tak? I jestem rodzicem. Według mnie bardzo fajny prezent, który może integrować całą rodzinę. Bardzo fajne, kolorowe gierki. Myślę, że dzieciakom też się spodobają. Coś fajnego. Witam Was serdecznie z gabinetu mojego dentysty. Za chwilę będę miał robione licówki. pięćdziesiąt cztery licówki, siedemset złotych za sztukę. Gdzie jest pielęgniarka?
Siostro, basen!
E A Sports in the game. Za dwa miesiące będę miał te pieniądze. Jeżeli będzie oglądała mnie w tym fotelu, jak siedzę, ten fotel jest wart pięćdziesiąt trzy tysiące złotych, Julia Wieniawa, to cię pozdrawiam, Julka.